Tak apostołów Piotra i Pawła prawie 400 lat temu przedstawił anonimowy już dziś artysta z rosyjskiej Wołogdy. I niemal tak samo tych świętych wyobrażali sobie wszyscy twórcy prawosławnych ikon.
Istnieli pewne zasady, czyli oni się nazywali również kanony w ikonografii prawosławnej, że pewne święty albo Matka Boska, albo Jezus Chrystus muszą być przedstawieni w taki i w taki sposób i nie inaczej po prostu. To były takie ustawione zasady.
Dlatego w ikonografii trudno znaleźć dwa mocno różniące się od siebie przedstawienia tego samego świętego. Inaczej jest z Matką Boską.
Z Jezusem mamy mniej przedstawień, natomiast z Matką Boską mamy ponad 200 chyba różnych przedstawień, które mogą się różnić tym, że na przykład Jezus trzyma księgę w rękach, a nie zwój. Jak on trzyma zwój, to jedna ikona może być, a jak on ma księgę, to już ikona ma inną nazwę.
Ikony maryjne nazywane są od stylu, w jakim powstały, a ten najczęściej związany jest z miejscowością, gdzie je pisano. Ale ikony to nie tylko wyobrażenia postaci. Wiele z nich przedstawia sceny biblijne. To na przykład XIX-wieczne wyobrażenie zaśnięcia i wniebowzięcia Matki Boskiej. Jednak ikony mogły też pełnić rolę kalendarza.
Oni pokazywali, jakie święto każdego dnia roku, na przykład, albo jaki dzień świętego, ponieważ wiemy, że każdego dnia mamy dzień jakiegoś świętego. No i oni pokazywali, jakiemuś świętemu osoba, która przyszła na przykład do cerkwi, ma się modlić.
Właśnie ikony są tematem nowej wystawy otwartej w Muzeum Okręgowym w Koninie. Eksponaty prezentowane w sali zamkowej pochodzą ze zbiorów własnych placówki. Część z nich prezentowana jest pierwszy raz po konserwacji, którą przeprowadzono dzięki dotacji ze środków samorządu województwa wielkopolskiego. Ale na wystawie obejrzeć można też okłady ikon.
Okłady służyły dla takiego przykrycia ikon od faktorów zewnętrznych oraz służyli do tego, żeby podkreślić niebiańskie światło, czyli świętość tych ikon.
Okłady najczęściej wykonywano z mosiądzu, ale na wystawie można zobaczyć także taki przedmiot zrobiony ze srebra. Ekspozycję ikon można oglądać na parterze muzealnego zamku. Będzie otwarta do 29 sierpnia.